Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, ale fajnie, że jesteście. Ja mam dla Was przygotowane kolejną garść, kolejną porcję premier. Jak wiecie, tej jesieni naprawdę sporo się dzieje, jeśli chodzi o nowe planszówki, więc staram się co tydzień dbać o to, abyście byli bardzo na bieżąco i pokazuję Wam te nowości, czyli jakby główne założenie każdego odcinka premier. Staram się jeszcze przedpremierowo, czasami udaje się w momencie, kiedy gra już świeżutko trafia na sklepowe półki i dzisiaj dokładnie tak będzie, więc będzie troszkę kryminalnie, zabiorę Was w pewien gotycki klimat, ale będzie też bardzo przyjemnie, poturlamy sobie razem, zobaczycie te nowe dwie odsłony Kaskadii w postaci Roll and Write'a, więc wybierzemy się nad rzekę i nad wzgórza i zobaczycie też, jak wydaje się gazetę i jak bardzo ważny jest czas. A propos czasu, to ja już za chwilkę zaczynam, natomiast Was poproszę, jak macie go momencik, o zostawienie mi kciuków w górę. Możecie zrobić to oczywiście również po obejrzeniu <laughs> tego odcinka, ale mam nadzieję, że Wam się on spodoba. I oczywiście zachęcam do dołączania do grona subskrybentów, abyście byli na bieżąco, a jeśli chcecie wiedzieć troszkę szybciej i więcej i wspierać rozwój kanału OnTable, to serdecznie zapraszam Was do grona moich patronów i myślę sobie, że tych formalności stało się już zadość. Wiecie, jak bardzo ważna jest ta interakcja, więc cieszę się, że mogę na nią liczyć, na tę Waszą aktywność w przeróżnej formie i postaci. Oczywiście sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Natomiast chyba starczy już tego gadania na przywitanie. Lecimy. Dobrze, moi drodzy, przechodzę do bloku aktualizacyjnego. Słuchajcie, jeśli chodzi o premiery listopadowe, to serdecznie odsyłam Was, jak chcecie je poznać w takim dużym skrócie, jak mam tutaj w zwyczaju na początku premier, do poprzedniego odcinka, gdzie Wam całą listę tych wszystkich nowości, jakich możecie się spodziewać w listopadzie, wyszczególniłam. Natomiast co rusz pojawiają się nowe rzeczy, nowe aktualizacje i dzisiaj Wam o nich wszystkich opowiem, nie wracając już do poprzednich, natomiast dodając te właśnie nowe. No i tak, jeśli chodzi o premiery, to już w sklepach znajdziecie nowość od Muduko, którą dzisiaj notabene pokażę Wam w odcinku, czyli odpowiemy sobie na pytanie, kto zabił. No nie, nie odpowiem Wam, ale pokażę Wam, jak można odpowiedzieć. Jeśli chodzi o Galaktek, która wrzuciła aktualizację, no to posłuchajcie. W listopadzie premiery mają mieć ślimaki. Wyobraźcie sobie, że przypełzły do mnie <laughs> wraz z rzutem zaopatrzenia, więc dzisiaj rzucicie okiem na zawartość pudełka. Ja jeszcze nie zdążyłam zagrać, natomiast pokażę Wam, jak wyglądają, a później już po rozgrywce opowiem nieco więcej.
Ale jeśli chodzi o listopadowe premiery, to również małe epickie Cthulhu, i tutaj będzie się grafika wyświetlać, wraz z dodatkiem Kult Chaosu. Dopowiem jeszcze, że instrukcja również do tej gry jest dostępna, jakbyście chcieli się troszkę szybciej zapoznać. Przedsprzedaże od Galakty to trochę w ramach przypomnienia i premiery, które odbędą się w grudniu, a więc chwila więcej czasu na zastanowienie się, czy na przykład takie Fate Forge Kroniki Khan wraz z dodatkiem i też instrukcja tutaj dostępna, to gra dla Was. Kolejna premiera to Huchan czy Czuchan, nie wiem jak to się czyta w końcu, tak czy inaczej grafika pudełka wyświetla Wam się tutaj z boku na ekranie, więc wszyscy wiedzą, o jaką planszówkę chodzi. Kolejna przedsprzedaż dopiero co ruszyła i już nie od Galakty, tylko od wydawnictwa Ogry Games, architekci Stonespine, moi drodzy. I przeskoczę sobie do naszych polskich kaczuszek, czyli do Lucky Duck Games i tutaj niebawem spodziewajcie się dwóch premier roll and write'ów, czyli wykreślanek ze świata Kaskadii. Dzisiaj i rzeki, i wzgórza Wam pokażę i opowiem, o co tam chodzi z turlaniem i wykreślaniem właśnie. Tak samo prasa w druku. Również dzisiaj w odcinku zobaczycie, jak na czas sobie układać druk gazety. Nieświadomy umysł pokazywałam Wam w poprzednim odcinku premier. Ograłam sobie go ostatnio, więc pewnie za chwilkę pojawi się oddzielny materiał i dwa słowa więcej o tej grze Wam opowiem. Natomiast jeśli chodzi o zapowiedzi, to myślę, że bardzo zainteresuje wszystkich miłośników horrorów Arkham, oczywiście w wersji karcianej, zapowiedź od Galakty, której raczej można było się spodziewać, czyli mamy tutaj rozszerzenie badaczy i rozszerzenie kampanijne Zatopione Miasto. I słuchajcie, do druki to też pewnie zaciekawi, wielka planszówka też od Galakty, już dostępna w sklepach albo za chwileczkę dosłownie będzie, czyli Wojna o Pierścień. Z dodruków wróci również świetna wykreślanka Moje Miasto Gra Kościana, też od Galakty, oraz Pax Pamir, moi drodzy, jeśli chcecie sobie uzupełniać swoją kolekcję Paxów, to jak najbardziej. Od Portal Games w ramach dodruku powraca gra Hegemony, no i zostaje u Portal Games Trickerion. Nie wiem, czy wiecie, jak zamówiliście, to pewnie wiecie, że już jest wysłany i być może już nawet macie swój egzemplarz, który <laughs> wyskoczył Wam jak królik z kapelusza. I dwa słowa jeszcze chcę poświęcić kampaniom, które się zbliżają, a także otwartym ponownie, bo być może niektórzy z Was przeoczyli, więc oczywiście pół świata planszowego czeka na <laughs> zbliżającą się za niecały tydzień już kampanię Lands of Evershade. Ja o tej grze opowiadałam już, pokazywałam Wam, o co chodzi, tak więc możecie sobie śmiało zobaczyć i co w pudełku, i co myślę o tym połączeniu planszówki z grą fabularną, jaką proponuje nam Awaken Realms. Natomiast jeśli chodzi o otwarte pledge Czyli możecie wszyscy, niezależnie czy wspieraliście wcześniej, czy myśleliście o tym, dołączyć sobie do kampanii Grimcoven, czyli Boss Battlera właśnie od Awaken Realms. Też tę grę Wam pokazywałam. Możecie również dołączać do Kings of Ruin, czyli tak naprawdę nowszej wersji Tainted Graala. Dla wszystkich również otwarty jest Pledge Manager gry Heroes of Might and Magic 3 od Archon Studio, gdyby komuś umknęło jakimś cudem. No i moi drodzy, następny Pledge Manager, tutaj na kanale mówiłam Wam o tej grze, zresztą polskich twórców, czyli Blackbeard's Lost Fleet, czyli zaginiona flota Czarnobrodego, także ma otwarty Pledge Manager. Idę dalej. Tu już nie planszówka, ale myślę, że mogą Was zainteresować świetne inserty, które też Wam pokazywałam w gadżecie właśnie. I takie duże boksy do Everdella i również do Everdella Duo od naszego polskiego producenta, czyli od Eraptora. Naprawdę kapitalnie wyglądają, więc również polecam. I Pledge Manager otwarty jest również dla gry Lords of Heaven od wydawnictwa Phalanx. Sami widzicie, że naprawdę długa ta lista Pledge Managerów, więc warto, abym Wam o niej przypomniała, napomknęła. Może nie śledzicie tego, więc szkoda, żeby umknęło. I zostając trochę u Phalanxów, to właśnie nowa kampania od tego wydawcy się zbliża. Pokazywałam już Wam bardzo ogólnie, jak wygląda Hands in the Sea za jakieś 10 czy 11 dni od momentu, kiedy nagrywam, startuje. Troszkę dłużej trzeba będzie poczekać na Foxpawn, to też ostatnio Wam pokazywałam tę grę. Jeszcze nie mam żadnych informacji, że będzie po polsku, choć naprawdę ja mocno zaciskam kciuki, żeby to się udało. Natomiast ja jeszcze do tego tematu wrócę, bo bardzo wielu z Was pisało, że chcecie więcej o tej grze usłyszeć, więc myślę, że po prostu pogram, zapoznam się z nią i przygotuję dla Was materiał, natomiast potrzebuję na to chwilkę czasu, a tym bardziej, że go mamy, bo ta kampania tam rusza za 60 kilka dni, więc spokojnie wyrobię się z tematem, zanim wystartuję, a więc taka długa lista aktualizacji, jeśli chodzi o pledge managery i nowości, których możecie się niebawem spodziewać, to myślę sobie, że już teraz znowu jesteście na bieżąco, a więc ja mogę przejść do dalszej części tego odcinka premier. A Was oczywiście zachęcam do jego oglądania. Kto zabił? Na to pytanie nie odpowiem Wam dzisiaj. Wy sami możecie sprawdzić. A kto z Was lubi kryminały? Na przykład Kasi Puzyńskiej. Znacie książki tej naszej polskiej pisarki, która wymyśliła sobie wieś Lipowo. No i właśnie tutaj w nowości kryminalnej, nowości od Muduko, będziecie mogli poniekąd przenieść się do właśnie tego wymyślonego przez Katarzynę Puzyńską świata i spróbować sprawdzić, kto zabił. Jak to działa w tej dedukcyjnej grze dla od 2 do 5 graczy? Chyba nie muszę wspominać, że celem tej gry jest rozwiązanie śledztwa, czyli odpowiedź na to tytułowe pytanie, kto zabił, do tego jakim narzędziem, o której godzinie oraz gdzie. A więc w tej grze, moi drodzy, klasycznie, jak w takich właśnie kryminalnych, dedukcyjnych grach, będziemy wcielać się w śledczych, którzy będą musieli się po prostu dowiedzieć, co inni gracze wiedzą, będą musieli też analizować te różne wskazówki, poszlaki, będą rozwiązywali całą tą kryminalną sprawę, dążąc do tego, aby wskazać 4 brakujące karty dowodów, które leżą zakryte na planszy głównej. Jeśli już kiedyś mieliście okazję wcielać się w śledczych, to pewnie wiecie, że potrzebne będą do tego przesłuchania, ale też warto będzie zrobić wywiad środowiskowy, trochę posłuchać plotek, a może nawet wręczyć łapówkę, aby się czegoś więcej dowiedzieć. Tylko w wypadku łapówki nie pomylcie kopert. No i generalnie te wszystkie Wasze spostrzeżenia będziecie sobie notować, zapisywać w notesie. A zatem, moi drodzy, jeśli jesteście miłośnikami kryminałów, również w tej wersji planszowej, lubicie autorkę, no to możecie sprawdzić sobie już, jak to działa w grze Kto zabił, bo ta planszówka dostępna jest już w sklepach, a więc jako nowość Wam ją dzisiaj pokazuję, nie zdradzając za dużo, no bo przecież szkoda psuć Wam zabawy. Wspomniałam, jak ważny jest czas i w wypadku wydawania pisma jest on bardzo istotny. Chociaż równie mocno ważne są też reklamy, żeby gazeta mogła zarabiać. Jeśli byście chcieli wcielić się właśnie w dziennikarzy, którzy na czas tworzą swoje szpalty gazet i umieszczają tam różne artykuły, zdjęcia poprzeplatane, no właśnie, reklamami, to w grze Prasa w druku, która niebawem pojawi się na naszym rynku, czyli w nowości od wydawnictwa Lucky Duck Games, będziecie mieli okazję to zrobić. I tak trochę sobie to powiązałam, że skoro mamy tutaj te nasze polskie kaczuszki, to i tu będą zwierzątka, a nie ludzie, bo to właśnie zwierzęta będą tę gazetę tworzyć. Chociaż nie, tak naprawdę to wy, gracze. Generalnie jak to działa? Słuchajcie, to jest tak naprawdę układanka z żetonów różnego rodzaju. Są to żetony właśnie artykułów w różnych kolorach, mogą to być właśnie żetony ze zdjęciami oraz żetony reklam w różnych wielkościach i będzie istotne, jak je sobie porozkładamy na tej naszej gazecie, bowiem na przykład artykuły nie mogą ze sobą sąsiadować, a jeśli będą, no to nie będziemy mieli z tego tytułu punktów. Musimy również zwracać uwagę na ikonki, jakie się tam znajdują. Do artykułu o danej ikonce warto dopasować odpowiednie zdjęcie. No i żeby to wszystko było dochodowe, to warto powciskać również reklamy. Natomiast słuchajcie, jeśli chcielibyście zagrać w wersję nieco bardziej zaawansowaną niż tylko zbieranie sobie tych żetonów, układanie na biurku, później odsłanianie i na czas układanie sobie, czyli już robienie składu gazety, to jeszcze pojawiają się takie modyfikujące nasze działania newsy z ostatniej chwili, na przykład o takie wytyczne na piątek, które mówią, że artykuły różowe nie mogą sąsiadować z czołówką. No i tak to trzeba sobie poukładać, żeby spełnić tenże warunek. Albo dajmy na to wytyczne na sobotę, gracz z największą liczbą punktów za zdjęcia otrzyma dodatkowe pieniądze. Bądź też reklamy nie mogą sąsiadować z pustymi polami i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo powiem Wam, że w tę grę możecie zagrać w trybie jednoosobowym, ale też w takim trybie łamigłówki. Będziecie mogli również zagrać scenariusze, gdzie będziecie mieli do osiągnięcia różne określone cele, albo jeśli macie takie preferencje, w trybie rodzinnym czy trybie turowym, a więc przeróżnych wariantów do wyboru jest tutaj mnóstwo. Dbajcie zatem o to, aby w tej Waszej gazecie było więcej dobrych wiadomości niż tych złych, bo za złe dostaje się minusowe punkty. Tak czy inaczej, jeśli lubicie układanki, a jeszcze do tego gry na czas, to myślę, że prasa w druku może Wam się spodobać, niezależnie od tego, jaki wariant rozgrywki wybierzecie. Dzisiaj w odcinku premier pokażę Wam grę planszową, która powstała na podstawie książek kryminalnych naszej polskiej autorki notabene. Natomiast teraz pokażę Wam planszówkę w dość dużym pudle, która to powstała na podstawie komiksów, wprawdzie nie kryminalnych, ale taki klimat dość mroczny, gotycki, jak zresztą informacja na pudełku tej planszówki głosi, czyli Hrabstwo Harrow, bo właśnie komiksy o tym tytule ukazywały się w Stanach Zjednoczonych. Natomiast my tutaj mamy do czynienia z planszową wersją. No i jak to pokrótce wygląda, już Wam pokazuję, bo sobie troszkę pograłam. Natomiast tu możecie rzucić okiem na pudełko, które, jak już Wam pokazywałam wcześniej, ma taką dziurę, bo jest jednocześnie Dice Towerem i tu będziemy wrzucać kosteczki podczas rozpatrywania walk. Natomiast zbierając to wszystko w całość, przede wszystkim tę grę będziecie rozgrywać w tak zwanych rozdziałach, czyli kiedy legenda Emi oraz legenda Lewi, czyli dwie strony, rodzina i obrońcy, będą się spotykać na planszy, każda ma swoje cele i każda będzie ze sobą walczyć, czyli rozgrywka dwuosobowa. Jeśli chcielibyście włączyć trzecią osobę, to może się ona tutaj wcielić w czarownicę Hester, która ma z kolei swoje plany i swój pomysł na rozgrywkę i robi zupełnie inne rzeczy niż obrońcy czy też rodzina. No ale wracając do tej wersji tak zwanej podstawowej, tak ją nazwę, no to właśnie. Obrońcy będą mieli za zadanie uratować mieszkańców miasta, czyli tego hrabstwa Harrow, i oni są wyrażeni w postaci takich czerwonych mipelków stojących na krańcach mapy. Generalnie obrońcy będą musieli dążyć do tego, aby rozstawić te swoje potworki oraz jakby naszą legendę, tak aby mieszkańcy mogli sobie tą ścieżką przejść. Z kolei rodzina ma zupełnie inny cel, a mianowicie zniszczyć miasteczko i tutaj wyrażone jest to w postaci takich domków, które stoją znowu po drugiej stronie planszy na skraju, a więc muszą tam i stworki, i legenda tej rodziny dotrzeć. Zasadniczo każda strona tego konfliktu ma swoją planszetkę i będzie mogła rozwijać na tej planszy frakcji atrybuty takie jak ruch oczywiście, żeby móc poruszać się po mapie dalej, szybciej, takie jak właśnie wzmocnienie, aby wygrywać walki, więcej kostek wrzucać do tego Dice Towera, czy też atrybuty, które umocnią samą legendę, aby móc korzystać z jej specjalnej zdolności efektu. Natomiast to, jak wygląda przebieg poszczególnej tury, wyznaczają nam tu poniekąd słoiki, czyli w postaci właśnie takich żetonów ze słoikami mamy rozłożone na planszy punktacji akcje i sobie odwracamy taki słoiczek i wykonujemy daną akcję, a do wyboru mamy na przykład słój umiejętności, czyli tutaj korzystamy sobie na przykład z ruchu, czy też przywołania, gdzie możemy więcej jednostek, więcej tych stworów na mapę przywołać, albo właśnie wzmocnienie, jak się szykujemy, albo spodziewamy się walki. A jeśli Was interesuje walka, to nie jest ona jakoś skomplikowana i tak naprawdę koncentrujemy się na gromadzeniu kosteczek poprzez różne efekty, aby do tego naszego pudełka i dziury tutaj na samej górze wrzucić ich jak najwięcej, co oczywiście nie gwarantuje, że wszystkie wypadną, bo mamy tutaj Dice Tower, więc niektóre z kostek mogą na ściankach gdzieś tam w środku zostać. Im więcej ich wypadnie po naszej stronie, tym lepiej, bo tę walkę po prostu wygramy i zastosujemy efekty jakiegoś tam odpychania bądź zabijania potworków przeciwnika. Zasadniczo te frakcje będą sobie też utrudniać życie podczas przemieszczania się, na przykład rodzina ma taką funkcję wywoływania burz, trudniej z kolei obrońcom na te obszary z burzami się wchodzi, ale mają swoje ścieżki, które ułatwiają im przechodzenie, czyli właśnie będą transportować tych mieszkańców szybciej. Do tego każda frakcja ma po kilka różnych legend, czyli tych naszych bohaterów głównych, każdy z jakąś inną specjalną zdolnością. No i wspomniałam na początku o Hester, czyli o wiedźmie, która będzie tutaj korzenie puszczać na planszę i palić, a nawet wciskać takie swoje węże w uszy naszych stworów. Strasznie małe te żetony i niewygodne, natomiast zasadniczo najpierw jak Hester się pojawi, to ona będzie dążyła do tego, żeby się odrodzić i właśnie tymi korzeniami oplata poszczególne pola planszy, zbiera sobie tam kosteczki odpowiadające typom, rodzajom pól, aby móc pojawić się na planszy, odrodzić się i uprzykrzać życie pozostałym graczom. I w dużym, naprawdę dużym skrócie to by było na tyle, jeśli chodzi o Hrabstwo Harrow, które jest asymetryczną grą, więc zależnie od tego, którą frakcję wybierzecie, jaki lider będzie tam działał, jakie macie te swoje cele, rozgrywka ułoży się zupełnie, zupełnie inaczej. Tutaj mogę dodać, że na początek jest takie zalecenie, aby najpierw poznać właśnie te frakcje, na czym będzie zależało rodzinie, na czym będzie zależało obrońcom, jak mają te swoje cele osiągać, jak działać, czyli zagrać we dwójkę, aby kiedy włączamy sobie trzeciego gracza, czyli właśnie Hester, lepiej rozumieć, jak ona może działać, co ona może robić, jak już będziemy lepiej znali pozostałe frakcje. To teraz moja wielka prośba, abyście dali znać w komentarzach, czy chcecie, abym Wam o hrabstwie Harrow nieco obszerniej, dokładniej opowiedziała w oddzielnym nagraniu. Wpisujcie w komentarzach, a ja lecę dalej. Mały spacerek nad rzeczkę, czy może wolicie pospacerować po wzgórzach? Tak naprawdę obie preferencje jestem w stanie w 100% Wam spełnić, pokazując dwa nowe roll and write, tak zwane, czyli dwie wykreślanki ze świata pewnie doskonale znanego Wam z gry Kaskadia. Czemu mówię doskonale znanego? Bo wiele razy Kaskadia w Waszych rankingach ulubionych planszówek się pojawiała i teraz trochę takie odświeżenie właśnie w postaci bystrej rzeki bądź też wzgórz, czyli wykreślanki z tego właśnie świata, zupełnie inne niż, nazwijmy to, gra podstawowa. Jakie? Już Wam pokazuję. Od razu dopowiem ważną, istotną rzecz, że nie musicie ani znać, ani mieć tak zwanej podstawowej gry, czyli Kaskadii, bowiem te wykreślanki, jedna i druga, są zupełnie niezależne, choć obie możecie ze sobą łączyć, jeśli na przykład będziecie mieli życzenie wyjść na tę wycieczkę w szerszym gronie, czyli nawet do 8 graczy. Natomiast jak to działa? No to właśnie, zobaczcie na tę rzeczkę, już Wam opowiadam. A więc, moi drodzy, tasujemy sobie karty siedlisk, no tam odrzucamy część tych kart do pudełka, więc za każdym razem w kolejnej rozgrywce trochę nam się to inaczej wszystko tutaj poukłada. One są w dwóch poziomach, ten pierwszy pojawia się na górze, a więc od nich zaczynamy, drugi pod spodem. No i wykładamy kartę takiego siedliska, a także karty uzupełnień. I tutaj będziemy mieć karty, które dają zniżkę w postaci niebieskich kart uzupełnień i te będziemy kłaść sobie na górze. Natomiast takie z brązową ramką, czyli karty uzupełnień z premią, położymy poniżej i robimy w ten sposób miejsca na 4 karty siedlisk, bo docelowo tu będziemy do 4 kart wykładać. Każdy z graczy oczywiście otrzymuje swoje arkusze do rysowania, tam gdzie będzie oznaczał ilość zwierzątek oraz drugi arkusz, na którym oznaczy siedliska. Same arkusze środowiska, tu musicie zwrócić uwagę w narożniku, że mają różne poziomy trudności, a więc wybieramy sobie te same arkusze, no i startujemy z grą, czyli turlamy. I tutaj niezależnie, który gracz turla wszystkie cztery te większe takie niebieskie kości, są kości centralne i jedna to jest kość specjalna. Natomiast każdy z graczy ma swoje dwie kości osobiste. Jedną taką z miśkiem, a drugą, która pokazuje tam na przykład myszołowa i łososia. Jeśli chodzi o te zwierzaki, to bardzo istotna jest tutaj tak zwana hierarchia rzadkości oraz wartości takiego zwierzaka i będziemy tutaj, wydając punkty, czy raczej żetony natury, mogli manipulować tymi poziomami, czyli na przykład podnosić daną hierarchię, na przykład łososia na końcu jakby tego całego układu <laughs> pokarmowego do myszołowa, w zależności od tego, jakiego zwierzaka potrzebujemy. A do czego potrzebujemy? Ano do tego, aby jakby opłacić koszt tej karty siedliska. I to są ikonki, które widzimy na górze tej karty, natomiast na dole mamy określone jakby nagrodę, czyli jaką wartość w danego siedliska wpisujemy i też ewentualnie ile tych punktów, żetonów natury zdobędziemy. A zatem, kiedy wszyscy gracze poturlają sobie kostkami, skorzystają z ewentualnych bonusów, zliczą sobie zwierzaki, później spełnią wymagania z karty siedliska, powpisują sobie to w swoje arkusze, kończy się tura i przechodzimy do następnej, czyli odkrywamy nową kartę. Natomiast cała gra skończy się, kiedy skończą się tak naprawdę karty, bo one też będą nam wyznaczały czas rozgrywki, no i podliczamy sobie punkty z poszczególnych rzędów, czyli im więcej tych siedlisk tam udało nam się wpisać, więcej cyferek, tym więcej mamy punktów zwycięstwa. Jeśli chodzi natomiast o Kaskadia Wzgórza, moi drodzy, to też jest to roll and write, też mamy kości, też mamy karty siedlisk, tak samo arkusze. Działa to dokładnie w identyczny sposób jak w przypadku rzek, przy czym symbole na kościach i bonusowe możliwości są nieco inne. No i żeby nie być gołosłowną, no to tutaj we wzgórzach mamy na przykład możliwość przerzucenia kości raz bądź dwa razy, albo na przykład zamiast zbierania jakby zwierzaków, które wyturlały nam się na kościach, możemy wybrać jakieś trzy dowolne lub też możemy zmniejszyć koszt akcji kości o jeden żeton natury. Cała reszta w obu tych wykreślankach działa identycznie, czyli no będziemy turlać kośćmi, wybierać sobie bonusy, zwierzaki, jakie chcemy pozyskać, zapisujemy sobie to na tym arkuszu pierwszym, gdzie mamy stan zwierząt, później ewentualnie realizujemy kartę siedliska, wpisujemy nagrodę w drugi arkusz i tak rozgrywamy kolejne tury, aż skończy nam się rozgrywka. I myślę sobie, że jeśli polubiliście, może pokochaliście nawet ten świat Kaskadii, który być może znacie z nazwy to gry podstawowej, to obie te wykreślanki Wam się spodobają, a jeśli macie szersze grono graczy, jak wspomniałam już na początku, do 8 osób nawet może zasiąść, jeśli połączycie sobie obie te wykreślanki. I jeszcze jedna, powiedziałabym, mała niespodzianka, ale nie jest ona mała, natomiast niespodzianka, bo nie spodziewałam się, że przypełzną do mnie ślimaki. A tu proszę. Mam ślimaki, pokażę Wam zawartość tego pudełka, no bo dopiero co rzeczywiście przypełzły <laughs> od Galakty, za co bardzo dziękuję. Nie zagrałam jeszcze, nie wiem, o co tu chodzi, ale widzę, że te skorupiaki będą tutaj się naparzać, tak mi się wydaje.
Słuchajcie, to jest gra dla od 2 do 4 graczy. Bardzo fajnie zilustrowana, tak mocno kolorowo, jak widzicie. I no, fajnie udało się tu uchwycić taki kontrast ślimaka, czyli zwierzęcia, które tam raczej no, za szybko nie reaguje na różne czynniki zewnętrzne, z bojową postawą każdego z tych stworów właśnie w tej planszówce, a więc no ma być tutaj, jak obiecuje wydawca, <laughs> dynamicznie, bo ślimaki są wyjątkowo bojowo nastawione. Generalnie będziemy tutaj zarządzać sobie grupą tych mięczaków, których każdy dowódca będzie obdarzał specjalnymi zdolnościami, przez co ma zwiększyć szanse na zwycięstwo. Zobaczę, jak to będzie wyglądać w tym ślimaczym wydaniu i nie omieszkam się tym podzielić z Wami w jakimś kolejnym odcinku premier. Tymczasem mogliście rzucić okiem, jak ślimaki wyglądają i mamy tutaj jeszcze taki rzut z zaopatrzenia, czyli mini dodatek dorzucony do gry podstawowej. Kochani moi, tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, a taką mam nadzieję, bo staram się, aby każdy odcinek premier był różnorodny, aby każdy z Was, niezależnie od preferencji, coś dla siebie wypatrzył i znalazł i żeby to się zadziało jeszcze zanim te gry trafią do sklepów, abyście mieli chwilę czasu na zastanowienie się, o, czy to jest dla mnie, lub też jak dopiero co trafiły. I myślę, że utrafiłam <laughs> w termin. Tak więc raz jeszcze dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że widzę się z Wami już niebawem w następnym nagraniu. Tymczasem zostawiajcie kciuki w górę, piszcie w komentarzach. No i przede wszystkim grajcie w planszówki. Jakie? Mam nadzieję, że już wiecie po tym kolejnym odcinku. Żegnam się z Wami. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.